Witam na szkoleniu, którego tematem dziś będzie biały klej do płytek C M szesnaście White. Ja nazywam się Przemysław Witczak i przedstawię Wam właściwości oraz gdzie i po co stosować tego typu produkt. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami szkoleniowymi, to subskrybujcie nasz kanał, klikając poniżej czerwoną ikonkę. To jak to w końcu jest? Klej szary czy biały? Klej C M szesnaście White jest w klasie C dwa T E, a dodatkowo posiada włókna. Zobaczcie, ile ich jest. Na rynku występuje wiele rodzajów kleju. Dzielą one się ze względu na zastosowanie. Wewnątrz lub na zewnątrz budynków oraz na przykład klasami C jeden, C dwa, S jeden, S dwa i tak dalej. A tak dla przypomnienia, klasa C jeden to klasa o normalnej przyczepności, C dwa o podwyższonej, T to brak spływu, czyli płytki można kleić od góry do dołu, S jeden, S dwa to klasy odkształcalności oraz E dłuższy czas otwarty, tak przydatny latem. By odpowiedzieć na pytanie, który klej zastosować, musimy wiedzieć, jakie płytki będziemy kleić. Czy będą to płytki mało odporne na przebarwienia, czy klej wniknie w struktury materiału i wysychając zostawi plamy, czy nie. Tego typu problem może wystąpić podczas stosowania kleju szarego przy pracy na płytkach z kamienia naturalnego, który nie zawsze jest odporny na wykwity. Mamy tutaj płytki kamienne, które wczoraj przykleiłem na klej biały i szary. Choć tak się nie robi, to dwie pierwsze płytki przykleiłem na placki. W tym przypadku doskonale widać, co może się stać. Przy obu klejach płytki się przebarwiły, ale na białym kleju jest mniejsza szansa, że wykwit pozostanie. Kolejnym przykładem zastosowania kleju białego będzie klejenie mozaiki. C M szesnaście White idealnie nadaje się do takich prac. Podczas dociskania mozaiki do kleju wchodzi on między spoiny płytek, a potem jest bardzo trudny do usunięcia. Klej biały w tym przypadku nie stanowi problemu. Gdybyśmy natomiast użyli tutaj kleju szarego, jego pozostałości spowodowałyby przebarwienia na przykład na jasnej fudze. Doskonale to będzie widać na wcześniej przygotowanej makiecie. Mimo czyszczenia spoin po fugowaniu i tak widać resztki szarego kleju. Na białym kleju ten problem nie występuje. Klej biały to nie tylko mozaika czy kamień. Idealnie nadaje się również do luksferów. Dodatkowe korzyści pracy na kleju białym to bardzo plastyczna konsystencja, łatwo się rozprowadza, przez co praca klejem białym jest po prostu przyjemniejsza. Oprócz kleju C M szesnaście White mamy również C M siedemnaście White oraz C M czterdzieści dziewięć White. Wszystkie są białe i elastyczne. Różnią się tylko klasami C dwa T E, C dwa T E S jeden, C dwa T E S dwa. To właściwie wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnym szkoleniu.